No i niech daje ósemki. I jakąś fajną mapę, żeby można było trochę przykampić, ale tak skutecznie i wtedy najlepiej będzie, że jak są na ósemkach, bo penetracja jest niezła i to wystarcza na ósemki.
No, zobaczymy, jak pójdzie. Trochę ładuję tą bitwę.
30 sekund nie wrzuca, co wskazuje, że może nie może znaleźć bitew z szóstkami, więc może zaraz będzie matchmaking szukał na ósemkach i do jakiejś da. Szóstek w kolejce mi się pokazuje 36, 48 ósemek, 44, znaczy siódemek 48, 44 ósemki. A teraz szóstek 48.
Nie, szóstek u mnie w kolejce szóstek jest 36 ono.
O, no i szóstki. AMX 13, 75 i 57, ale nie w Plutonie.
To dobrze, bo gdyby były w plutonie, to by było ciężko.
A to by zaczęły tu jeździć naokoło z autocelowaniem. Dobra, ja myślę, że sobie podjadę w takie krzaki tu od boku na chwilę, żeby spróbować strzelić kogoś tam, jak będzie bazę C zajmował, to się czasem udaje, a potem pojadę trochę do przodu. O ile ktoś będzie w bazie C.
Ja szybko, szybko w ten budyneczek pod A. Tą taką szparę.
Coś jest w C, oni się tam też chowają za ścianą, ale czasem nieostrożny jakiś gracz może za bardzo wyjechać i teraz strzelam. No niestety nikogo tam nie trafiłem, bo by się pokazał reset bazy.
Jest AMX. AMX jest RV poszły.
Dwa strzały, o, a tu to AMX 357 już flankuje.
Tu.
Pewnie na mnie się będzie fokusować, a nie na Sustoy na razie. Dobra, trzeba go rozwalić, żeby nie dręczył.
Mamy jeszcze na czarno, on ma spoko DPM.
Nie, Sustoy mnie wypycha. Ale dobra, zorientował się.
O, jest 70 HP.
O nie, dostałem.
Ładnie.
Dobra, udało się zniszczyć, ale dostałem od Isa niestety tam. No nie, jeszcze za 527 dostałem od Sustoy. A Sustoy? On nas też coś dostał. Dobra.
I jeszcze tam raczej lepiej.
Teraz mnie pewnie rozwalą, może nie jestem wykryty, obym nie był. Chyba na szczęście nie byłem.
O, 56 HP, ryzykownie.
No. A jak będę uważał, to jeszcze mogę nastrzelać.
Ja pojadę na...
O, tam mam teraz fajny przestrzał.
Ja bym tak na właśnie... Ja na Iska bym pojechał, albo na 70, a raczej na Iska.
Tu stoi... Dobra. By mnie to nie wykryli. O, nie dostałem spota, to mogę sobie postrzelać.
Będę sobie ostrożnie grał z tyłu, to jeszcze mogę trochę zadać. Teraz zaraz będę miał chyba fajny przestrzał na... O! No nie. Strzeliłem z wyprzedzeniem, jakbym przewidywał, że będzie jechał ARL, a się zatrzymał niestety. Spota dostałem.
Dobra, ja za 377 od Iska, ale z wjeżdżaniem go to on nie ma szans najmniejszych.
AMX 1375 szturmuje tu na Shorda, a na Shord jest chyba AFK. Ale ten AMX nie wiedział, że ja tu jestem. 7 mnie zauważył i we mnie celuje. Jezus to chyba też. 7 jedzie na mnie. Ale jednak z ucieczką przed AT7 nie powinno być problemów raczej, bo
Fajnie, że Arlen ma taką papierową wieżę, bo dosłownie psa go da się przebić tą jego wieżyczkę.
ARL 44 to lubię spotykać, jak VQ28 gram na haubicy i wtedy w bok wieży można HEK im strzelać.
O, depresja działa tutaj. Robi robotę. Kundzy, dobra, jest.
Zaskoczyłem ładnie AT7, ale jakoś RNG mi nie sprzyjało i się jakoś dziwnie odbiłem. I już został tylko AT7, który z niebywałą prędkością 20 km na godzinę mnie szturmuje.
No.
Dobra, tylko tam szybko zajedź od tyłu, żeby on się obrócił. Niestety się nie obróci. Ale może ja tu dam radę zostawić... Ej, no i teraz jeszcze mu zrywasz gąski, to ja mu nic nie zrobię. No nie, i znowu to samo, to samo. Dwa razy to samo. Strzeliłem i go się nie... Dobra, on się obróci.
O, jest, z pożarem.
No nie, no i cały ty zgarniasz damage, to tak musi być.
Czekaj, nie. No.
Dałem ci darmowego AT7. W sumie nie miałem innego wyboru.
Super, mi się to podoba. Chyba będzie pierwsza albo druga klasa.
Ale dwa strzały.
Druga klasa. Cała rzesza broni. 2850 najwyżej.
Dobra, może zagrałbym tym czołgiem, bo się bałem tego, bo wiedziałem, jaki on jest bardzo niecelny, ale jakoś zapomniałem, że on ma to specjalne wyposażenie, znaczy materiał eksploatacyjny, że bardzo celne działo jest przez 25 sekund i bardzo fajnie się właśnie tym gra, bo to potrafi praktycznie wszystko trafić z tym. A jak się działo wyborowe wykupi, o, możesz tak wziąć, może być ten na dziewiątkach.
No na dziewiątki to nie pójdzie, na ósemki pójdzie. Helsing!
O, mogło pójść na dziewiątki, ale przynajmniej Helsing u nas, u nich gra Digger.
No nie. Ale u nich Defender. Słabo.
No.
My przynajmniej mamy Amoraka na zamówienie od Berlina.
Dobra, ja chyba sobie tak pojadę spróbować tam kogoś ustrzelić na dojeździe do bazy A, jakby to jakiś chatek jechał, bo oni...
Tu jest taki przestrzał, tu jest taki fajny przestrzał na spawn prosto.
Gravedigger Tiger.
Tylko że ja jestem wolny, więc nie wiem, czy dojadę.
Ja tutaj spróbuję podjechać i może tam jakiś Tedek będzie, albo jakiś chatek będzie dojeżdżał, a ja mam fajny kamuflaż, to tutaj nie powinienem spota przed strzałem dostać. Helsing tu agresywnie pojechał. Dzięki wieży on sobie tak może tu zrobić, ale może mi też by się coś takiego udało. Chodź, Defender.
O, Tiger 1 nie ma ze mną szans najmniejszej. On to nawet zdolną płytę nie przebije.
Niestety Defender chyba nie zamierza się pokazać. A bo oni jakoś uciekli.
Jest Grave Tiger.
Gravedigger. No widzę, widzę.
Ładnie.
Słaba to sytuacja.
Wow!
O, tam jest Isu.
Co?
Dobra, ja nawet spota nie dostałem, taki mam fajny kamuflaż. I teraz mogę sobie strzelić. A, w magazyn trafiło, szkoda, że bez amoraka. Ale jeśli się nie naprawi, to drugi strzał.
Mnie Charioteer prześladuje. Charioteer tutaj jest.
T40. O, ja mogę zaraz dostać. Miałem przestrzał na Charioteera, ale się ruszył, ale może zaraz znowu będę miał. Niech jeszcze do przodu jedzie Charioteer, to go ustrzelę.
O, nie przebił, nie przebił.
Niech jedzie. Aha, i w tym momencie przejechał bity 62 i Helsing zasłaniając go. Ja bym rozwalił Charioteer. Aha, bo tutaj nas teraz pewnie jakoś...
Słabo. O, dobra. Type się zajmie.
A jestem teraz w bardzo złej sytuacji. Aha, no tak, jednak to działo dopóki nie skupi. No co to w ogóle był za strzał? Tiger 1 w takiej odległości, a to gdzieś trafiło w ziemię przed nim.
Defender strasznie od tyłu.
No i dostanę tu... O, Isu mnie nie trafił. Aha, nie, nie, to działo jednak potrafi.
Nie przebiłem.
Jak ja nie lubię takich strzałów, co się teraz dzieje. Dobra. Nikt nie może przebić ISU 152. Dobra, mi się udało. Pilot niego sobie rozwali. Nawet mi dało asystę, bo teraz właśnie w 8.1 te asysty dodało. Gravedigger już tutaj zaczynał.
Z Defenderem będzie problem, bo on nawet ładnie ustawiony jest.
Na razie całą bitwę nie musiałem używać tego wyposażenia na celowanie, znaczy materiału eksploatacyjnego, bo się bałem, że będzie potrzebny w innej sytuacji. Dobra.
I Kunze Panzer Type się paru kluczy.
Fajnie by było, jakbym go teraz sobie rozwalił, ale tam IS-2 to chyba zrobi.
No, Berlin.
Ale nie jakaś zła bitwa.
Nie najgorsza. Tutaj będę miał, no, 700 uszkodzeń. To jest ogromna wada tego TS-5, on jest bardzo wolny.
Ale chyba jednak T28, ten z drzewka jest wolniejszy. Tylko ten TS-5, on ma tą turbosprężarkę ulepszoną, czy nie ma?
Gdzie? Nie ma.
A, no to może dlatego, bo on chyba, nie wiem, on ma maksymalną prędkość jako 20 czy 25, czy...
26.
A, no to jest szybszy niż ten T28, ale T28 ma tą turbosprężarkę ulepszoną. No to w dojeździe na pozycję chyba szybszy będzie T28, ale jak mu się skończy, to szybszy będzie TS. Dobra, ja może sobie zagram fałką na haubicy.
W ogóle najlepszy jest T28 Prototype, który jedzie 1 na godzinę. Na stoku.
No, to jest ta średnia prędkość, się tak pokazuje, że jeden, no. Nawet nie na stoku, ja go miałem i on praktycznie niegrywalny był przez tą prędkość. Jeszcze jakby miał chociaż taki pancerz, że jak już gdzieś dojedzie, to by odbijał dużo, a tak to on i tak nic nie odbijał praktycznie. Jedyne co fajne było, to działo.
Ja mógłbym Arlem, tylko sobie tutaj jeszcze tak zrobię, ok. I możemy jechać.
Jak wziąłeś tego ARL-a, to się pokazał ten taki czołg, jak w Plutonie był z tą stokową wieżą. Jakby teraz do przeciwników jeszcze takiego dali na stokowej wieży, ja bym mu chyba hajek mógł od przodu strzelić z fałki. To by no, pewnie dostał.
No nie, z przodu to by chyba nie weszło. O, ładnie.
Bretanie Panther. Angry Connor, o to może być fajny cel na HEK. W sumie tutaj każdego oprócz KW1S-a mogę z HEK przebić. Ja chyba pojadę...
Nie no, nie masz szans.
Ty to tam jedź. Ty możesz tam jechać na hull down obok B, a ja pojadę tam do C wyspotować i może się uda strzał zrobić.
M6 nie masz szans.
Ty tam jedź na hull down.
Arl na piątkach po prostu wymiata.
A RL tam będzie szybko dojechać, to może ci się udać tam kogoś na dojeździe do A ustrzelić. Ja tutaj szybko dojadę, podjadę na tą górkę i może oprócz spota dam radę nawet coś tu strzelić. Z HK raczej nie, bo tu od przodu to raczej nie wejdzie żaden.
Tutaj na B też. To jest B?
O.
Ktoś mi powiedzie?
Aha, Brytanie Panther wyjechał.
Jest Brytanii? Jest.
Dobra, dwa spoty zrobiłem teraz.
Tego czołgu w bitwie? Nigdy nie widziałem tego czołgu w bitwie w praktyce.
Ja w sumie też chyba pierwszy raz go widzę. On to już, chyba już były pojemniki na niego, czy nie było jeszcze?
Nie, dopiero teraz jakoś weszło. Ło, ale weszło.
No.
Pilnuje mnie Bretanie Panther, nie mogę się wychylić.
Scavenger się na mnie prosto gapi. Ale to trudno.
Gargoyle coś bezsensownego zrobił całkowicie. No i Bretanie Panther... No jeszcze mnie strzelił. Jeszcze polosowało mu. No nie.
Mi ciągle losuje na jakieś gąsienice krytycznie.
To jest tylko...
Nic nie wchodzi.
Mi polosowało strzału pod podwozie, on mi zdążył dwa oddać.
O.
W ogóle jaka szybkostrzelność u niego.
KW1S ma patyka, KW1S ma patyka, to w ogóle nie wejdzie.
Odbił się Bretanie Panther. Dobra, teraz wszedł strzał.
Ginie Stug.
Żeby się tak haeczka udało do tego Bretanie Panther.
O, jest z pożarem. M6 z pożarem.
Nie, bo jest kompletnie sfokusowany na mnie. Dobra, rozwaliłem go przynajmniej. Teraz spróbuję tam kogoś od tyłu.
Mnie M6 nie przebije tutaj.
Angry Connor gdzieś musi stać w krzakach. Jakby tak się udało go staranować i hajek, to by za full HP mu wyszło. Całego bym zrobił. Muszę, jadę, jadę, tylko nie, tylko
Angry Connor ma ile HP? On nie ma za dużo HP.
Tam jest, a nie, to Churchill, ale Churchilla też w tył. A może Angry Connor też jest? O, to jest Churchillem K6. Jest Angry Connor. Nie, rozwalił mnie tu chyba.
Ja nie wiadomo czemu nie mogę przebić KW1S-a z tym najlepszym działem URL. Ale dobra, teraz wejdzie. No, za 217. O, Angry Connor ginie chyba. Ja nie mogę znaleźć M6 totalnie. O, jest.
A już prawie go miałem rozwalić, ale Churchill tu był. Szkoda, że był ten Churchill. Musiałem tak staranować lżej go, bo inaczej bym sam siebie zniszczył. No gdyby nie ten Churchill, to zawsze coś musi przeszkodzić.
Mi chyba wyjdzie ładny wynik mi wyjdzie. Tak myślę. Teraz ta M6 tu wyjedzie od tyłu. Jak nic. O, jest Churchill. Jest M6, Gargoyle raczej nie przebije, ale przebił jednak. No i tylko został Churchill. O, za 300 weszło.
A RL-owi 8-1 chyba przebicie zmniejszyli z 212 chyba do 200. Ale i tak Churchilla widzę w wieży przebija.
Nie wiadomo, co on robi, w sensie wariuje jakoś dziwnie.
No ten Churchill stał i kampił w krzakach i potem wyjechał. Gdyby tam nie stał, to bym sobie poradził fajnie z Angry Connorem i bym jeszcze przyjechał i potem jak gdzieś indziej był, to jeszcze by mi w jego hajka strzelił. Ja jeszcze raz teraz pojadę fałką, bo chcę jakiegoś fajnego hajka w ARL-a najlepiej.
Może będzie emeczka tutaj u mnie, ale raczej nie myślę.
Najlepiej...
Jest druga klasa.
Dobra. Niech teraz da Pluton WHRL i to jest taka największa satysfakcja jest z grania fałką, jak polosuję na bitwę, że u przeciwników jest jakiś Pluton WHRL, którzy przed turniejem ćwiczą z jakiegoś dobrego klanu i się uda hajka w takiego strzelić za 400. Tak popsuć bitwę całkowicie jednemu.
Ja mógłbym tym działem...
A najlepiej...
Nie, dobra, jednak nie. O nie, czekaj, ja absolutnie mam zapasy. I to chyba wejdzie. Zobaczmy. Tu jeszcze jakieś poprawki może.
No już chyba powoli będziemy też kończyć ten Pluton, bo to już z godzina nagrywania, nie no, jeszcze 45 minut zaraz pewnie wychodzi.
No, może już ostatnia bitwa?
Więc żeby odcinek za długi nie był.
Jakoś zetniemy coś. Albo mam pomysł, po prostu podzielę ten film na dwie części.
No, może być. Smasher. Pewnie ten Smasher mi psuje bitwę, ale jest też ARL, dwa Shermany Firefly w Plutonie. Fajnie by było, jakby oni mi nie przeszkodzili, szybko to wjechać. Najlepiej niech cała drużyna jedzie na górkę, o tu właśnie o. A jakby mi się udało tam szybko dostać. Obstawiam, że Shermany Firefly mi to popsują, a jak nie one, to Smasher. Ale jakby tam mi się udało wjechać i jakby nikt nie zechciał tam na mnie jakoś przyszturmować, to może potem wyjść.
Smasher z na jeden hit. O.
Sherman bez kamuflażysta. Zaraz pewnie zrobią mi szturm. Smasher jest tam. To fuck. Nie, zaraz dostanę. Nie trafił, w ziemię strzelił Smasher. A już myślałem, że faktycznie popsuta bitwa. Ale Smasher, a tam KW, Smasher, oni wszyscy chcą mi popsuć bitwę. A ten co robi? A masz hajka. No i to czemu oni mi muszą to robić? Psuć tą bitwę. Tam KW2. ARL jest tam, szkoda, bo ja w ARL-a chciałem hajka strzelać. Tu Sherman Firefly bokiem się pokazał, też by był fajny hajek.
Ten tutaj mnie wkurza, ten bez kamuflażysta. Strasznie mnie wkurza, jak nie.
No. I teraz podjedzie do tyłu, to mu strzelę.
Dobra, ja mam 3 HP, to jest absurd.
No nie, nie, co to było? Nad kadłubem mu strzeliłem, to tak musi być. Przez te krzaki nie widzę, czy on jest pod takim kątem, że mogę hajka strzelić, więc wolałem nie ryzykować.
Dobra, Sherman teraz nie ma szans w tym momencie.
Dobra, niech on tu... Sentinel tu jakiś szturm robi, trochę niepotrzebny. Już się wahałem, czy pojechać za nim, ale tamten Su jeszcze był, to dobrze, że się nie zdecydowałem.
Na razie Firefly w wieży nie jest.
Jest, dobra. Teraz tu pewnie Sumi zrobi szturm. Albo oni...
Nie, on mi robi szturm.
No. Dobra, rozwalą cię, ja muszę uciekać.
Nie miałem szans najmniejszych.
No nie, jeszcze musiałem dostać ten strzał od... Aha, jeszcze mi się rozwalił.
No już taki był ładny strzał. Dobra, niech Sumi się tu pokaże jakoś tyłem. A co on zrobił? To jest tak, jak się za bardzo fokusuje na kimś. Tak się na mnie sfokusował, że bez opamiętania wyjechał i nic mu to nie dało.
Według mnie AMX CDC powinien mieć jakieś drugie działo, które z 500 zadaje. W tym stylu.
Taki T49 drugi by wyszedł. Dobra, jeszcze chyba jedna bitwa, ja już będę musiał kończyć.
No to ja polecam na dziesiątkach.
No, może być. Wezmę sobie może pałkę.
O kurde, to jest dobry czołg. Potrafi wymieść.
No, Port Yamato. Jakby tu zagrać, czy jechać... Ty jesteś jedynym medem naszym. Oni mają dwa.
No. Oni mają Leoparda.
To myślę... Dobra, nie ma sensu chyba jechać do medów, bo to i tak się nie uda. Lepiej ty tu przyjedź do nas.
Wiem, wiem, ja tam jadę. Tu jestem i tak jadę.
Bo się zastanawiałem, czy nie zrobić tak, żeby spróbować zwabić naszych na środek. Grill by pojechał snajpić tam do siebie, ale raczej by to i tak się nie udało, więc bezpieczniej będzie tak pojechać. Może się okazać, że oni pojadą wszyscy tam do C, ale jeśli tutaj będą ich hateki, a medy będą w C, to możemy to łatwo wygrać.
Ja mam pomysł. Ten mouse teraz będzie kątował, a ja z daleka z goldów będę próbował nawalać.
O. Złapali mnie tu w takim momencie jeszcze na dojeździe, ale ja tu ukrywam dolną płytę. No nie, oberwę wszystkim. Jeszcze E3.
Mouse się ładnie wystawił. Bez szans na przebicie.
Nie, no i pod podwozie, to są strzały chyba, których najbardziej nienawidzę. Strzela się w dolną płytę jakiegoś czołgu, a strzał leci gdzieś pod podwozie. I to taki dosyć pewny. No i straciłem ponad połowę HP na normalnym dojeździe.
No już masz mniej niż ja.
I oni mnie poprzebijali. Tutaj.
Ale jakoś przynajmniej walnęło się jeszcze nikogo, więc wiesz.
Pewnie jak zrobię side scrapa, to i tak nic nie odbije, bo jest trójka. Trójka to potrafi strasznie wkurzać. Wszystko odbija, wszystko przebija. Dobra, weszło w ISA 7 w miejsce, gdzie ona moraki dostaje. Szkoda, że nawet magazyn nie uszkodzony. Trójka tylko tam stoi sobie.
O, ja ją nawet w garnek nie mogę tą trójkę.
Boję się mocniej wychylić. Aha, tu jeszcze obiekt 140 nas sflankował, no ale wszystko do mnie. Każdy strzał leci do mnie. Jest całkowity fokus na mnie. I 7 jest też tutaj i ma full HP.
Wiesz, ze statystyk czołgów wynika, że ty masz więcej pancerza niż mouse.
Leopard
Chociaż to nie jest prawda.
no, ale Maus strasznie łapie obok jarzma działa. No.
A, dostał obiekt. Niech pamięta, że takie strzelanie od boku fałki to się nie kończy bez kary. Chyba że jak jakieś złe fałki. Tylko jakie są złe fałki, nie wiem.
Is.
Ja akurat nie ładowałem, a taki jeden się fajnie bokiem wystawił, by dostał strzał. Trójka tutaj się nie patrzy na mnie, jest okazja strzelić we trójkę. No i oczywiście, no oczywiście nie. Ech. Całkowity fokus na mnie. Jeszcze tam założę się, że to był jego pierwszy strzał w bitwie tego FV-a. Pierwszy strzał, jaki oddał, stał cały czas pewnie, tak wychylony. Nie, dobra. Może jeszcze jedną bitwę zagram.
O, odbił się mouse, na szczęście. Na szczęście się mouse odbił.
Jeszcze chyba muszę jedną bitwę zagrać, bo jak takie coś mam na koniec, to...
Ja się wywalę może za 500. Jest trójka zjeżdża.
Ja bym jeszcze tu sporo zadał, no ale jeszcze musiało polosować mu. Teraz jeszcze pewnie Amoraka, tak, jeszcze z pożarem.
Mam pomysł na całkowite objechanie mouse'a, ale to nie wyjdzie, totalnie nie wyjdzie. Dobra, jest E3. Zamknęła w kineskop. W mouse'a nie wchodzi nic, nic, absolutnie. Nie, no nie można w tą dolną płytę, no kurde. Nie wiem, za 500, nie wiem, mało wyszło.
Dobra, jeszcze. Jeszcze jedną bitwę fałką zagram i to już będzie ostatnia, cokolwiek się stanie.
Nie no, 659 uszkodzeń. No, to możemy w sumie. Jeszcze wybiorę jakąś tam skrzynkę. Do ładowania, odnowienia. I jedziemy. A, nie. No nic ciekawego. Jakieś tu testy. O, ładnie.
Morskie rubieże. To jest bardzo dobra mapa do grania TDK-ami, że jak się w te krzaki podjeżdża, to można oddać dużo strzałów właśnie w ten środek na przejeździe HTK, a raczej fałką po pierwsze by tam nie zdążył dojechać, po drugie to nie moje zadanie bitwie. A ja w sumie można by, nie, bo ci nie jadą tam, tu.
Dobra, mamy TVPT i mamy Sheridana.
Dobra.
To
Możesz pojechać tam za FV-em, jedź w te krzaki i tam możesz kogoś na przejeździe spróbować złapać.
Nie wiem, czy zdążę. Prawda, szybki jest ten 50M, ale...
Ja pewnie dostanę tam na przejeździe, oczywiście od VA183.
O, jest kran, jest kran, jest kran. Ojej, no jak nie weszło w tego kranu normalnie. Jak Panzer Mighty.
Dobra, nic. No i no musiałem dostać. Dobrze, że to... No nie. Musiałem. Takie, a ci teraz sobie pewnie zaraz przejadą po mnie i nikt nie dostanie. Ja już straciłem tyle. Tu jeszcze musi być Kranwagn, który pewnie z Goldem mnie przebije jakoś. Aha. Tak mówię, z Goldem mnie przebije. Nie. Znowu będzie to samo w tej bitwie. Ja go nawet nie trafiłem. Nawet go nie trafiłem, choć to był normalny strzał.
Teraz jestem idealnie na hajka dla Jak Panzera.
I znowu straciłem od razu w bitwie połowę HP i pewnie znowu całą bitwę nic nie odbije. To jest to, dlaczego ja nienawidzę Golda. No, jakkolwiek bym się nie starał, on mnie przebije każdym strzałem.
O kurde, jeszcze od Objecta.
A mi depresji zabrakło. Udało mi się nie dostać od krana. Dobra.
Tam ten AMX 50B siedzi.
Tu jest AMX.
I ja pod WZ.
O. No to teraz ty dostałeś tak jak ja w poprzedniej bitwie. No, cokolwiek bym nie zrobił. O, a ten się odbił, no ale i też i tak po mnie.
Skończył się AMX.
O, nie po mnie, bo on teraz już mi nie strzela. Aha, bo... A jakby takiego hajka się udało w AMX-a. Nie uda się, bo Kranwagn pilnuje. No nie, za zero mu w działo poszło. No już AMX 50B tutaj.
Kończy się totalnie.
Gold oczywiście. Nie. Jakby w tej bitwie nie było Golda, to w tym momencie miałbym jeszcze 3/4 życia. Jakby nie było Golda w grze, w tym momencie miałbym jeszcze 3/4 życia, zamiast jakiś po prostu ja się próbuję wychylać, ja robię co mogę, oni mnie przebijają każdym strzałem, bo strzelają każdy strzał go z Golda, a jak AMX 50B wyjechał, oddał dwa strzały bez Golda, dwa razy się odbił.
No tak, no.
No i tak powinno być, że od przodu jest mała możliwość na przebicie takiego jak czołgu jak VK72K, a Kranwagn stał sobie, robił co chciał, każdym strzałem mnie przebijał.
Każdy tym goldem tak się...
Tamten co bot, bot, bot. O kogo mu chodzi temu ja w pancerowi? Nie wiem. Zobaczę sobie. Ha, to jakiś Polak, Kranwag jeszcze. Gdzie był z kim on był w Plutonie? Za MX-em 50B. No dobra, to koniec chyba będzie.
No. To by było na tyle. Do zobaczenia.
This is the world you've made yourself.